Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk, a dziś chciałem Wam zaprezentować kolejne z akcesoriów do PlayStation pięć i jest to kamera H D od Sony do PlayStation pięć. Kamerę zakupiłem na O L X w cenie stu złotych. Jest to nówka sztuka. Jak sprawdzałem w sklepach z elektroniką, ceny kamery wahają się od dwustu do dwustu czterdziestu złotych. Głównym zastosowaniem kamery to oczywiście jest streaming gier na YouTube'a albo Twitcha. Nie potrzebujemy żadnych dodatkowych akcesoriów, wystarczy sama kamera i wszystko śmiga. A więc przejdźmy do prezentacji zawartości pudełka. Całość zapakowana jest w kartonowe pudełko w stylizacji Sony. Na froncie mamy wizualizację kamery, jak wygląda. Z boku zaś co znajduje się w środku, czyli kamera H D, instrukcja obsługi. Na kolejnym boku z czym współpracuje, czyli PlayStation pięć. Z tyłu zaś mamy największe plusy kamery, czyli możemy spersonalizować udostępnienie rozgrywki. Kamera nagrywa w tysiąc osiemdziesiąt p. Możemy jeszcze, mamy takie narzędzie jak do usuwania tła oraz ma wbudowaną podstawkę. A w środku mamy kamerę i instrukcję obsługi. Sama kamera jest niewielkich rozmiarów. Nagrywa obraz w tysiąc osiemdziesiąt p. Długość kabla to dwa metry. Zakończony kabel jest wtyczką U S B typu trzy zero. Cała kamera utrzymana jest w stylistyce PlayStation pięć, czyli biel i czerń. Ma regulowaną podstawkę. Świetna sprawa.
I tak właśnie prezentuje się kamera do PlayStation pięć. Każdy, kto chce zacząć streaming gier z PlayStation pięć na YouTube'a albo Twitcha, powinien zaopatrzyć się w taką kamerę. Spodziewajcie się teraz nowych materiałów na kanale. Nagram jakieś pewnie fajne streamingi z retro gier oraz z gier na PlayStation pięć. A ja zachęcam do lajkowania, subowania, komentowania. Zostawcie jakiś fajny komentarz po sobie. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, cześć. Miłego dnia życzę.